Po rocznej przerwie wymuszonej pandemią Soleczniki ponownie witały chlebem i solą rolników oraz wszystkich gości na tradycyjnych dożynkach. W rejonie, gdzie blisko siedemdziesiąt procent mieszkańców mieszka na wsi, a około dwa i pół tysiąca z nich deklaruje uprawę gruntów rolnych, jest to największe doroczne święto.
Cieszy ten fakt, że rolnictwem zajmuje się coraz więcej ludzi, że rolnik w zasadzie u nas jest młodym człowiekiem po czterdziestce i ilość farmerów, jak, jak często się nazywa, zwiększa. To, to cieszy na naszych ubogich, nieżyznych ziemiach, ale ludzie chcą, pracują, pracują dobrze i mają swoje osiągnięcie. Dlatego raz do roku trzeba tym ludziom podziękować.
Na początku dziękczyna msza święta, na ołtarzu dary z zebranych plonów. Od wieków gospodarze dziękowali Bogu za urodzajny rok. Mimo postępu technicznego i naukowego, rolnictwo wciąż w dużym stopniu zależy od warunków naturalnych. Czy modlitwa to dobra inwestycja?
Elementarnie, Watson, bo, <laughs> no bo Pan Bóg siebie zostawił w kawałku chleba, nie? Święto chleba, więc tutaj ja nie mogę w żaden sposób oddzielić chleba powszedniego od chleba eucharystycznego. Jedno z drugim na tyle jest ściśle powiązane, że Pan Bóg, On właśnie przychodząc jako Syn Człowieczy, zasiadł do stołu z swoimi uczniami i kazał czynić to na Jego pamiątkę, więc tutaj inaczej nie może być, tylko ze mszą.
W tym roku z wiadomych względów zabrakło tradycyjnych zagród, czyli prezentacji poszczególnych gmin. Ich wizytówkami były dożynkowe wieńce. Twórców tych kompozycji odznaczono honorowymi dyplomami. Jak co roku wyróżniono też najlepszych rolników i właścicieli najpiękniejszych zagród wiejskich oraz miejskich.
Mówiąc o tej ziemi, rozumiemy trochę więcej. To i tradycja, to i kultura, to i nasza ostoja, to i ludzie, i ich historia. Słowem, ze święta plonu, święta dla rolników przerasta to w święto rejonowe.
Tytuł Rolnika Roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego zdobył Zbigniew Michajlowski ze wsi Pasieki w starostwie Turgiele. Pan Zbigniew od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku pracuje na roli. Dzisiaj uprawia ponad tysiąc dwieście hektarów ziemi, hoduje.
Пшеница, овес, пшеница, ячмень, рапс.
Pandemia na szczęście nie miała większego wpływu na rolnictwo. W rejonie solecznickim obserwuje się nawet rozwój gospodarstw rolnych, z czego dumne są również władze lokalne.
Žemdirbiai yra
Nasi rolnicy są optymistami, z każdym rokiem pracują coraz lepiej i w tym roku naprawdę ich się nie zmniejszyło, wręcz odwrotnie. W ciągu roku dodatkowo zarejestrowało się blisko siedemdziesięciu rolników. Stworzyli nowe gospodarstwa rolne. Cieszy mnie to, że gospodarstwa te w większości swojej stworzyli młodzi ludzie. Widzimy perspektywę. W pierwszą kolej oni sami widzą perspektywę, że mogą tu zostać, pracować i utrzymywać swoje rodziny z rolnictwa. Niedzielne święto plonów w Solecznikach było też swoistym powrotem do normalności. Doskonałą okazją do spotkań z bliskimi i znajomymi, do podziwiania kunsztu miejscowych artystów, których się przybyło całkiem sporo. Doskonałą zabawę zapewniły miejscowe i zaproszone zespoły. Nie zabrakło też gości z Polski, delegacji gmin partnerskich.
Im też dziękujemy, omawiamy perspektywy i plany, plany na przyszłość. Oni razem z nami są i w ciągu roku, i tu na tym święcie też kulminacyjnym, kiedy jesteśmy razem i cieszymy się także ze współpracy. Pokazujemy to, co mamy najlepsze, żeby pokazać naszą gościnność, naszą życzliwość, a żeby poczuć się kolejny raz wspólnotą, a jak wiemy, wspólnotę trzeba budować. On jej sztucznej wspólnoty nie ma, a buduje się poprzez, poprzez jej imprezy, poprzez dobre, dobre relacje, dobrą atmosferę i dobrą pogodę. Wszystko to u nas jest zagwarantowane i dlatego dużo ludzi dziś, z tego się bardzo cieszę, że, że tak możemy się bawić po dobrze wykonanej pracy.